Jesteśmy tutaj dlatego, że zainteresował Was filmik redukcji kurzych łapek toksyną botulinową. Justyna jest tutaj po to, bo ma kurze łapki i chciałaby je zredukować toksyną botulinową. Ja jestem tu po to, żeby Wam o tym opowiedzieć i pokazać Wam, jak wygląda ten zabieg na żywo. Na początek, co to są kurze łapki? Kurze łapki to są zmarszczki, które promieniście układają się tutaj na bocznym kącie oka. Tutaj są takie delikatne kreseczki i po drugiej stronie też. Tu. Jak się Justyna uśmiechnie się, to widać większe nasilenie tych kurzych łapek. Kurze łapki powstają wtedy, kiedy aktywujemy mięsień okrężny, który właśnie pracuje, gdy się uśmiechamy. Kurze łapki nie zawsze są złe. Czasami jest tak, że wyglądamy właśnie na osoby radosne, na osoby bardzo promienne, na osoby, które się bardzo często uśmiechają, dzięki czemu jesteśmy postrzegani jako osoby pozytywne. Dlatego nie każde kurze łapki trzeba od razu atakować toksyną botulinową, tylko można się, powiedzmy, do nich przyzwyczaić. Jeśli tak jak Justyna jednak ich nie lubicie, to w takim wypadku właśnie mamy ten sposób redukcji kurzych łapek toksyną botulinową. Botoks, czyli toksyna botulinowa, działa w ten sposób, że zamrażamy tą pracę mięśnia okrężnego. Mięsień nie dostaje tego sygnału do skurczu, dzięki czemu skóra jest bardziej napięta, bardziej naprężona, rozprężona i po prostu nie ma takiego, powiedzmy, pofalowania tutaj tak jakby przy mimice. Ale dobra, gdyby tak było w sumie idealnie, że tylko ta toksyna botulinowa i już, to byłoby zbyt idealnie. Jakie są pułapki w tej okolicy? Pułapek jest sporo. Okolica oka jest ogólnie najbardziej wymagającą okolicą, jeśli chodzi o zastosowanie toksyny botulinowej, bo nie każdy się do tego zabiegu nadaje. Kto się nie nadaje? Nie nadają się osoby zbyt dużą wiotkością dolnej powieki. Jeśli jest dolna powieka, czyli ta część tutaj bardzo wiotka, to jeśli podamy toksynę botulinową i osłabimy mięsień, który tą skórę sobie trzyma, to tutaj może pojawić się większy taki, powiedzmy, woreczek, wałeczek, ta skóra może być taka bardziej luźna i to nie będzie wyglądało dobrze. Czyli u osób, którym podajemy taki botoks w tą okolicę, skóra musi być całkiem dobrej jakości. Druga sprawa jest taka, że jeśli są takie drobne zmarszczki zaraz tutaj pod dolną powieką, czyli mniej więcej tutaj, w momencie, kiedy podamy botoks na tą część bocznego kąta oka, tutaj te zmarszczki będą tak czy inaczej. One nie będą bardziej widoczne, one po prostu będą, ale będą Wam się rzucały w oczy bardziej, dlatego że nie będzie tej części bocznej, która się będzie marszczyła. Co w takich sytuacjach? Czy od razu jesteśmy skazani na to, że będziemy ze zmarszczkami do końca życia i nigdy nie zastosujemy botoksu? Nie.
W takiej sytuacji krokiem numer 1 jest zadbanie o rewitalizację, zagęszczenie okolicy oka, na przykład zabiegami laserowymi, polinukleotydami, mezoterapią, dermapenem, generalnie wszystkimi zabiegami, które wpływają na jakość skóry, na jej pogrubienie, na jej zagęszczenie i na to, że jest taka bardziej, powiedzmy, trzymająca się siebie. <laughs> Na szczęście Justyna tutaj nie spełnia tych kryteriów wykluczających jej z tego zabiegu i będę mogła Wam pokazać właśnie, jak ten zabieg wygląda. A jak ten zabieg wygląda? Generalnie same przyjemności, jest kilka nakłuć, nic strasznego. Ukucia właśnie przy bocznym kącie oka, tak jak nam się układają promieniście tutaj zmarszczki. Delikatne, bardzo płyciutkie, takie powiedzmy na bąbelek. Po zabiegu będzie zaczerwienienie, będzie delikatne wybrzuszenie, ale to wybrzuszenie i zaczerwienienie będzie utrzymywać się przez tylko kilkanaście minut, a potem cieszymy się efektami. Kiedy efekty? Kilka dni po zabiegu, czyli przez pierwsze 3 dni do lusterka nie patrzycie, bo nic się nie zmieni. Dopiero po 3 do 5 dni po zabiegu coś tam zacznie się dziać, mięsień okrężny będzie pracował trochę słabiej i do tych 2 tygodni po zabiegu efekt będzie narastał. No dobra. To by było na tyle, jeśli chodzi o taki, powiedzmy, mój przydługawy wstęp, a teraz zobaczcie, jak to wygląda na żywo i jak będzie się Justyna zachowywała przy zabiegu. Kilka nakłuć, trochę zaczerwienienia, chociaż nawet tego nie widać teraz, żeby coś było zaczerwienione i nawet nie widać śladów po tych nakłuciach, więc widzicie, że powiedzmy możemy nazwać ten zabieg z botoksem takim zabiegiem lunchowym, o ile wszystko dobrze pójdzie. Bo wiadomo, siniak, obrzęk zawsze może być i o tym będę mówiła w każdej sytuacji. W każdym razie, jak widzieliście, nakłuć było u Justyny 4 na stronę. Nie było żadnego znieczulenia, nie było żadnego kremu znieczulającego. Igiełka była bardzo, bardzo cienka i zabieg w zasadzie praktycznie minimalnie bolesny. Wiadomo, że wszystko zależy od tego, jaki jest próg bólu u danego pacjenta. Justyna była bardzo dzielnym pacjentem. Zasłużyłaś dzisiaj na jakieś ciastko dobre, czekoladę,
Cieszę się.
W ramach tak bycia dzielnym. I w zasadzie tak, przypomnę Wam tyle, że tylko, że efekty widzimy nie od razu po zabiegu, czyli jest to minus takiego zabiegu, że nie możemy się już cieszyć efektami zaraz po. Pierwsze efekty pojawiają się kilka dni po zabiegu i czekamy na te efekty pełne, na rozwinięcie się pełnego efektu do mniej więcej 2-3 tygodni po zabiegu. Każdym pacjentem po zabiegu widzę się właśnie te 2-3 tygodnie po zabiegu, żeby ocenić efekty, żeby sprawdzić, jak te zmarszczki się zmniejszyły, jaka jest praca mięśni mimicznych i czy wszystko jest tak, jak powinno być, czy wszystko jest idealnie. Jeśli trzeba dodać trochę preparatu, bo jeszcze na przykład jest jakaś mimika zachowana, to wtedy dodaję preparatu w ramach tej wizyty kontrolnej, ale zawsze naciskam na tą kontrolę, bo faktycznie staram się upewnić, że wszystko jest idealnie, tak jak powinno być, a że Wy możecie cieszyć się tym najlepszym, najlepszym efektem przez, mam nadzieję, bardzo długi czas. Jeśli chodzi o zabieg na kurze łapki, to dzisiaj tyle. Natomiast zabieg z botoksem to nie jest jedyny zabieg, który możemy wykonać na okolicy oka. Jest ich całe mnóstwo i na pewno warto jest dowiedzieć się, co możemy w tej okolicy zrobić, dlatego że jest to okolica bardzo wymagająca, która potrzebuje tego wsparcia, tej profilaktyki, tego, żeby dbać o tą skórę dolnej i górnej powieki, jak i bocznego kąta oka, żeby tam nam nic nie opadało, nie robiło się wielkie, żeby skóra nie była taka papierowa, tylko faktycznie, żeby to oko wyglądało dobrze, bo pamiętajcie, że spojrzenie ma znaczenie. Dlatego gorąco Was zachęcam, zajrzyjcie do tego filmiku poniżej. No i co, do usłyszenia w kolejnym filmiku.